Dzisiaj Hyundai wymienię świecę. Odkręcę tutaj tą pokryweczkę i pokażę dalej. Wykręciłem kluczyk, nasadka dziesiątka. Mamy 4 cewki zapłonowe. No i działam dalej. Wyciągnąłem sobie cewkę. Tutaj są zabezpieczenia. Trzeba te zabezpieczenia odciągnąć. Jak odciągniemy to zabezpieczenie, to nam wsuwka wychodzi. Odkładam sobie, żebym wiedział, który to który. Dobra, jedną ręką to nie robota. Wyciągnąłem 4 cewki. No i tu mamy świecę. No to jakby delikatnie. Zobaczymy, jak pójdzie wykręcanie świec. Dobra. Pierwsza świeca. Druga świeca. Trzecia świeca. Widać nawet, jak już tym świecom wystarczy. I ostatnia, czwarta świeca. Klucz 16. Sekundkę. Na pewno można zauważyć, że już te świece swoje przeszły. Natomiast jeżeli chodzi o spalanie, no to jest super.
Dobra, lecę po kolejne nowe piezo. Tym razem nie stosuję tutaj żadnej autoreklamy, ale takiej świecy kupiłem. Takim kluczem będę to robił. 17 Newta. Dobra, działam dalej. Może porównam, jak to wygląda. I zwykła świeca. Powkręcałem teraz świecę. Teraz kluczem je podokręcam i będę zakładał dalej. Wystarczy. Dokręciłem. Ja generalnie robię tak, że nakładam nowe świece na klucz, wkręcam, dokręcam sobie ręcznie, aż czuję opór. Później biorę klucz dynamometryczny. Powiem szczerze, że jeżeli chodzi o klucze dynamometryczne, to jest ich bardzo dużo. Natomiast ja sobie kupiłem taki. I co mogę powiedzieć? Naprawdę, jeżeli ktoś chce coś tam robić i nie zepsuć, no to warto kupić sobie troszeczkę lepszy klucz. No bo tak naprawdę ręcznie to się dociąga, ale można to przeciągnąć. Zakładam cewki, skręcę i pokażę, jak to wygląda. No ale mówię, te świece to już im wystarczyło, bo później może być problem z odkręceniem takiej świecy. Dobra, idę dalej. Pozakładałem cewki, to żadna tajemnica. To na zasadzie wcisku się robi. O.
Powinno być na zasadzie o takiej. Wkładasz, hyc. Tutaj jeszcze musi chyba zaskoczyć. Zaraz śrubokręcikiem powkładam. No bo coś mi tu nie gra. Bo za lekko wychodzi. Tu się nic nie łamało. To powinno zaskoczyć. Hyc. Może to na takiej zasadzie samej, że się ciąga. O. Się zakłada. O, i się zasuwa. O, nie, coś słychać, że coś klika. Ale nie powiedziałbym, że to jest dobrze założone. Dobra, posprawdzam jeszcze. No powiem szczerze, że to rozwiązanie tutaj to jest masakryczne. Tutaj jak się mocniej pociągnie, o to, że to wylata. Powinno to zaskoczyć, a tak szczerze powiem, że tak średnio zaskoczyło. Próbuję gdzieś tam, żeby to bardziej weszło, ale... Natomiast czy to się tak trzyma? To nie wiem. Dobra, zakładam obudowę. Osłony bardziej. Dobra, po robocie. Zastanawiają mnie tylko te wsuwki, czy one się jednak nie wypną. Się skontaktuję się z Hyundaiem, czy to nie są jednorazowego użytku, czyli jak się wymienia, to po prostu nie trzeba wymienić też samych tych uchwytów, bo one powinny kliknąć, a nie kliknęły. Odpalę auto. Hyundai ma 114 tysięcy. Ale co mogę powiedzieć? To bardzo cichutko, bardzo równo pracuje. Lepiej niż wcześniej.
Jestem w szoku. Pozytywnym oczywiście. Jeszcze dodatkowo zawory klepią. I to też pewnie będzie do regulacji. To zobaczymy. Tak wyglądały świece po wymianie. Po jakim przebiegu nie wiem, ale były to świece NGK. EZK R6B 10E. Pozdrawiam wszystkich z Hyundai'a.